Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jest to zadziwiająca prośba. Gdyby zawierała tylko pierwszą część zdania, odpuść nam nasze winy, pośrednio mogłaby być włączona w trzy pierwsze prośby modlitwy pańskiej, ponieważ ofiara Chrystusa została złożona dla odpuszczenia grzechów. Jednak, zgodnie z drugą częścią zdania, nasza prośba nie będzie wysłuchana, jeśli najpierw nie odpowiemy na pewne wymaganie. Nasza prośba jest zwrócona ku przyszłości, a nasza odpowiedź powinna ją poprzedzić. Słowem wiążącym te dwie części jest wyrażenie jako. Odpuść nam nasze winy. Ze śmiałą ufnością zaczęliśmy modlić się do naszego Ojca, błagając Go, by święciło się Jego imię. Prosiliśmy Go, abyśmy byli coraz bardziej uświęcani. Chociaż zostaliśmy obleczeni w szatę chrzcielną, nie przestajemy jednak grzeszyć i odwracać się od Boga. Teraz, w tej nowej prośbie, na nowo przychodzimy do Niego jak syn marnotrawny i uznajemy się przed Nim za grzeszników, podobnie jak celnik. Nasza prośba zaczyna się od wyznania, w którym wyznajemy jednocześnie naszą nędzę i Jego miłosierdzie. Nasza nadzieja jest niezawodna, ponieważ w Jego Synu mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Skuteczny i niewątpliwy znak Jego przebaczenia znajdujemy w sakramentach Jego Kościoła. Powinno wzbudzać w nas przerażenie to, że strumień miłosierdzia nie może przeniknąć do naszego serca tak długo, jak długo nie przebaczyliśmy naszym winowajcom. Miłość, podobnie jak ciało Chrystusa, jest niepodzielna. Nie możemy miłować Boga, którego nie widzimy, jeśli nie miłujemy brata i siostry, których widzimy. Gdy odmawiamy przebaczenia naszym braciom i siostrom, nasze serce zamyka się, a jego zatwardziałość sprawia, że staje się ono niedostępne dla miłosiernej miłości Ojca. Przez wyznanie grzechu nasze serce otwiera się na Jego łaskę. Ta prośba jest tak ważna, że tylko do niej Pan powraca i rozwija ją w kazaniu na górze. To główne wymaganie tajemnicy przymierza jest niemożliwe dla człowieka, ale dla Boga wszystko jest możliwe.
jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wyrażenie jako występuje niejednokrotnie w nauczaniu Jezusa. Bądźcie wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Zachowanie przykazania Pana nie może polegać tylko na zewnętrznym naśladowaniu Bożego wzoru. Chodzi o żywe i pochodzące z głębi serca uczestniczenie w świętości, miłosierdziu i miłości naszego Boga. Mając życie od ducha, do ducha też się stosujmy. Tylko duch, który jest naszym życiem, może czynić naszymi te same dążenia, jakie były w Jezusie Chrystusie. Wtedy staje się możliwa jedność przebaczenia, gdy przebaczamy sobie tak, jak i Bóg nam przebaczył w Chrystusie. W taki sposób nabierają życiowej mocy słowa Pana o przebaczeniu, o tej miłości, która umiłowała aż do końca. Przypowieść o nielitościwym dłużniku, która jest ukoronowaniem nauczania Jezusa o komunii eklezjalnej, kończy się takimi słowami. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Rzeczywiście, właśnie tam, w głębi serca rozstrzyga się wszystko. Nie leży w naszej mocy nieodczuwanie obrazy i zapominanie o niej. Jednak serce, które ofiaruje się Duchowi Świętemu, przemienia ranę we współczucie i oczyszcza pamięć, zastępując obrazę wstawiennictwem. W modlitwie chrześcijańskiej posuwamy się aż do przebaczenia nieprzyjaciołom. Przemienia ona ucznia, upodabniając go do jego nauczyciela. Przebaczenie jest szczytem modlitwy chrześcijańskiej. Dar modlitwy może być przyjęty tylko w sercu zgodnym z boskim współczuciem. Przebaczenie świadczy również o tym, że w naszym świecie miłość jest silniejsza niż grzech. Dawni i współcześni męczennicy dają to świadectwo o Jezusie. Przebaczenie jest podstawowym warunkiem pojednania dzieci Bożych z ich Ojcem i ludzi między sobą. To przebaczenie, boskie ze swej istoty, nie ma żadnych granic ani miary. Jeśli chodzi o obrazy, grzechy według Ewangelii Świętego Łukasza lub winy według Ewangelii Świętego Mateusza, to w gruncie rzeczy wszyscy jesteśmy zawsze dłużnikami. Nie bądźcie nikomu nic dłużni poza wzajemną miłością. Komunia Trójcy Świętej jest źródłem i zasadą prawdy wszelkich relacji. Komunię tę przeżywamy w modlitwie, zwłaszcza w Eucharystii. Bóg nie przyjmuje ofiary podzielonych braci. Poleca im odejść od ołtarza i pojednać się najpierw ze swoimi braćmi. Najwspanialszą ofiarą dla Boga jest nasz pokój, zgoda, jedność całego wiernego ludu w Ojcu, Synu i Duchu Świętym.
Ta prośba może i jest zadziwiająca, jak ją określają twórcy katechizmu, ale spodziewam się, że jest też bardzo wymagająca. I nie bez powodu w tym fragmencie wielokrotnie pojawia się to zdanie, że to nie jest naszą mocą. My nie jesteśmy w stanie sami o swoich siłach, swoim pomysłem i swoją miarą tak ukochać, żeby tak przebaczyć. To jest niemożliwe, ale w Bogu to jest możliwe. Z Bogiem to jest możliwe. To Duch Święty w nas, a mamy Ducha Świętego, sprawia, że to, co dzisiaj może wydawać się raną jeszcze niezabliźnioną i nie do przebaczenia, w nim stanie się przebaczeniem, w nim stanie się oczyszczone, w nim stanie się współczuciem i wstawiennictwem. Kłopot jest jednak często taki, że my chcemy to zrobić wtedy, kiedy ta rana rzeczywiście krwawi. I zamiast zaopiekować się sobą, zamiast pozwolić Bogu, żeby przyszedł do nas i nas uzdrowił, to narzucamy sobie od razu taki ciężar, że przecież muszę przebaczyć natychmiast, a nie jestem w stanie tego zrobić, więc mam jeszcze większe poczucie winy i poczucie krzywdy. I wtedy tym trudniej nam wyjść z roli ofiary, czy z tej postawy, trudniej nam zrobić krok ku wolności i trudniej nam przebaczyć. Przebaczenie jest darem też dla nas. Przebaczenie otwiera nas na wszystko, co nowe. Natomiast przebaczenie bardzo często potrzebuje czasu. I jeśli dzisiaj z różnych powodów nie jesteśmy w stanie przebaczyć, to możemy próbować kształtować swoją wolę i swoje pragnienia, ukierunkowując je, żeby to się stało możliwe w Bogu. Mówić Mu szczerze, dzisiaj nie potrafię. Dzisiaj wydaje mi się to nieosiągalne nigdy. Dzisiaj mój ból przysłania mi możliwość przebaczenia, ale wierzę w to, albo chociaż chcę uwierzyć w to, że z Tobą to będzie możliwe, że Ty możesz to zmienić, że Ty możesz to oczyścić. Ważne jest, żeby mieć chociaż to pragnienie chcenia. Wszystko rozstrzyga się w głębi naszego serca. Dlatego potrzebujemy zaglądać do tego serca, ale jeszcze bardziej potrzebujemy dopuszczać Boga do naszego serca. Krzywda, rana, cierpienie, ból bardzo często sprawiają, że zamykamy się też na Boga, że robimy pewne okopy, stawiamy pewne mury, jakieś granice. Nie chcemy, żeby ktoś zobaczył i dotknął naszą ranę. Zaprośmy tam Boga.
Pozwólmy Mu działać. I pamiętajmy też, że Bóg jest tym, który przebacza nam. I kiedy jesteśmy otwarci na Jego miłosierdzie względem nas, na Jego przebaczenie, kiedy stawiamy siebie w tej postawie syna marnotrawnego i przypominamy sobie, że tak, jesteśmy grzesznikami, ale On nas kocha, to znacznie łatwiej jest spoglądać na braci, nawet na tych krzywdzicieli, jako na takich samych biedaków, jakimi my jesteśmy. I kiedy jesteśmy przesiąknięci miłosierdziem Boga, to znacznie łatwiej jest to miłosierdzie odbijać i znacznie łatwiej jest wychowywać swoją wolę, żebyśmy chcieli przebaczać, żebyśmy chcieli odpuszczać, żebyśmy chcieli być znakiem Jego miłości i kochać rzeczywiście tak, jak Chrystus nas umiłował, a On nas umiłował aż po krzyż. Tyle tylko, że ta historia nie kończy się na krzyżu. Ona się kończy zmartwychwstaniem, w niebo wstąpieniem, zesłaniem Ducha Świętego. Ona się kończy zwycięstwem. I każde nasze cierpienie, każda nasza krzywda też może się skończyć takim zwycięstwem. Często jest tak, że wiele zależy od nas. Czy pozwolimy Bogu, żeby tak się stało? To nie jest łatwe. To jest bardzo wymagające i to jest często bardzo, bardzo, bardzo trudne, ale prawda jest taka, że dla Boga nie ma nic niemożliwego. A skoro nie ma nic niemożliwego, to to również nie jest niemożliwe.